Siemanko, kolejny tutaj wywiad na moim kanale. Dzisiaj moim gościem jest Karol KingKong Grzesiuk. Siemanko, cześć.
Siemanko, cześć, witam wszystkich.
Tak, zawodnik, teraz już obecnie też trener, medalista Mistrzostw Polski w kickboxingu, uczestnik takich turniejów jak Wotore, Gromda. Witaj, cześć.
Witam, siemanko.
No, jesteśmy tutaj właśnie w nowym waszym gymie, Fight Gym Gdynia, gdzie jeszcze pachnie świeżością, nie? Czy mógłbyś coś powiedzieć o tym miejscu?
To miejsce jest tak naprawdę chyba spełnieniem tutaj jakichś marzeń czy innych rzeczy mojego trenera Darka Lipskiego. Wcześniej przez kilka ładnych lat byliśmy w innym miejscu i tam też było bardzo fajnie, ale gdzieś tam przyszedł czas na właśnie coś takiego naprawdę konkretnego, z prawdziwego zdarzenia, gdzie jest ten klub dla wszystkich, dla dzieci, dla kobiet, dla chłopaków, dla mężczyzn, dla tych, którzy chcą się nauczyć startować w zawodach, zdobyć takie umiejętności, ale też dla takich zwykłych ludzi, którzy po prostu chcą się wyładować i nauczyć czegoś nowego.
Mhm. No rozumiem, nie, naprawdę świetne, świetne wyposażenie, każdy detal tu zobaczyłem, bo to się tym interesuje, no wszystko dopracowane tak na igiełkę, nie? Gratuluję, świetne miejsce, nie?
No, przyjmę to w ręce trenera te podziękowania, ale naprawdę jest tu paru takich ludzi, którzy naprawdę zwracają uwagę na najmniejsze szczegóły i to dzięki nim tak jest naprawdę wszystko dopracowane na najwyższej skali.
No tworzone. Mhm. Mhm. Czy możesz coś powiedzieć o takich założeniach, o misji klubu?
Misja klubu jest w sumie otwarta bardzo, bo tak, są i będą zajęcia pod kątem, jeżeli ktoś będzie chciał się przygotowywać do jakichś zawodów, czyli stricte sportowcy, ale będą też zajęcia i są dla osób, które chcą po prostu nauczyć się czegoś nowego, odskoczyć od szarej rzeczywistości, czyli po prostu nauczyć się, ale tylko w takiej wersji podstawowej.
Mhm.
I to jest właściwie klub dla każdego, tak?
Mhm.
Dla każdego z każdej strony, który będzie chciał liznąć tego sportu w bardzo fajnej atmosferze i w nowoczesnym klubie.
Mhm. Jest nowoczesny. Widziałem tutaj też już prowadzicie jakieś zajęcia dla dzieciaków.
Tak, są właśnie zajęcia dla dzieciaków tam od 10 bodajże 15 roku życia, których bardzo zapraszamy, tak, to nie jest sport, który gdzieś tam rodzice mogą myśleć, że zaraz wrócą z jakimiś siniakami i tak dalej, wszystko jest prowadzone z myślą o najmłodszych, także tu naprawdę nie ma się czego bać, przychodzić, zapisywać się i trenować.
Mhm. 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 Tak, bo jest szereg różnych ćwiczeń w aspekcie sportowym, takim fighterskim, gdzie naprawdę można się dobrze bawić, nie? I to jest takie rozwojowe i uczy tej dyscypliny.
Dokładnie, kickboxing jest sportem ogólnorozwojowym, to nie jest tylko tak, że się przychodzi i zakłada rękawice i się tam lutuje w drugiego człowieka. Nie, tu naprawdę jest każdy element od podstaw prowadzony, żeby te dzieciaki, bo mówimy o dzieciakach, żeby się rozwijały, nauczyły się nawet zwykłego przewrotu w przód, bo niektóre dzieciaki, które są w szkole i tu przychodzą, to nawet tego nie potrafią, bo w szkole WF-y są tak zaniedbywane i to jest właśnie taka nawet podstawowa wiedza ruchu dla tych dzieciaków, którym się to po prostu przyda w życiu, żeby sobie diabła jakiegoś nie narobiły.
Mhm. Mhm. No tak, oczywiście to jest zaniedbywane, ja to wiem, też rozmawiam z różnymi trenerami i mówią, że no całkiem inne wychowanie niż to, co mieliśmy my. My mieliśmy ten obowiązek WF-u, to jak ktoś, kurczę, ja pamiętam, że jak nie mogłem ćwiczyć na WF-ie, czy nie zapomniałem stroju i mnie tam ten nauczyciel, tak, to było to, panie nauczyciel, no mogę, nie, nie masz spodenek, nie masz białego podkoszulka, no i siedzisz tam taki smutny, nie?
Dokładnie. No to była wielka kara. Dokładnie.
Okej, a dobra, czy możesz powiedzieć, co u Ciebie tak prywatnie, jak się czujesz, bo teraz zostałeś trenerem, co u Ciebie tak?
No właśnie co, podjąłem rękawice w branży, że tak powiem, trenerskiej. Zrobiłem odpowiednio do tego właśnie przeszkolenia i papiery, żeby móc być kimś takim. Obecnie nie wiążę gdzieś tam jakichś startów w jakichś federacjach, już chyba mi to wystarczy, już to ciało też jest jakieś poobijane, zdrowie nie te.
Mhm.
Chyba że się trafi jakaś organizacja z jakąś formułą, w której jeszcze nie brałem udziału, a z tym to raczej może być słabo, bo raczej chyba się biłem w każdej formule, jaka istnieje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także skupiam się na pracy właśnie tutaj z ludźmi w gymie, żeby właśnie jak najlepiej prowadzić tych ludzi, żeby byli zadowoleni.
Mhm. No tak jak mówisz, wiesz, no, a przepraszam, ile masz lat?
39.
39. To już taki wiek i też no, dałeś swoje w tych sportach walki, więc to się...
Tak, ja już nie mam nikomu nic do udowodnienia na arenie sportowej.
Mhm.
Wszędzie, gdzie mogłem, to się biłem. Raz wygrywałem, raz przegrywałem, ale wszędzie gdzieś te rękawice przysłowiowe brałem. Więc ja nie mam tu nikomu nic do udowodnienia. Jestem spełnionym sportowcem i teraz po prostu chciałbym przekazywać tą wiedzę innym ludziom.
Mhm. Mhm. To już kolejny etap, tak, bo to jest naprawdę potrzebne, nie? I też trzeba powiedzieć sobie, wiedzieć kiedy powiedzieć nie, bo to jednak zdrowie mamy jedno i to trzeba o to zadbać.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść po prostu, a nie odgrzewać takie kotlety, że ktoś mówi, że kończy, ale jednak za chwilę wraca, bo jakaś oferta lukratywna.
Tak, tak, dokładnie, no. Mhm.
Ja mówię wprost, ogólnie kończę zawody, chyba że się trafi jakaś federacja czy coś, w której, nie mówię tu o frikach, gdzie nie miałem okazji brać udziału i po prostu na zasadzie zrobienia ostatniej walki pożegnalnej i tyle.
Mhm. Mhm. Super, no to tego Ci życzę, żeby tak było, nie? No czekaj, mam też tu takie pytanko. Mm. Tak, walczyłeś na Wotorę, trzy walki, dwie wygrane, jedna przegrana z Kacprem i Miklaszem.
Tak.
Tak, no taki młody chłopak wtedy wchodząca gwiazda, dalej jest dobry, solidny.
Mhm.
Jak wspominasz te starty w Wotorę?
Wotore to było w ogóle mega takie Przeżycie, zobaczenie tego, jak to wygląda, no bo to była w Polsce pierwsza taka legalna chyba federacja, gdzie właśnie były to bez rękawic i dużo, i dużo właśnie ciosów, gdzie można było zadawać łokciami i tak dalej.
Pierwsza. Mhm. Federacja? Mhm.
Więc no coś naprawdę super, nie? I sama ta arena, w której się odbywały te zawody i ludzie dookoła, no naprawdę super. Żałuję bardzo, że nie jest to dalej kontynuowane, nie wiem dlaczego, ale jeżeli będzie ta federacja, to naprawdę życzę jej, żeby się mocno rozwinęła.
Mhm. No, ja oglądałem od pierwszej do ostatniej gali, no kurczę, tam emocje są, tam prawdziwi gladiatorzy, kilka walk świetnych, kilka było oczywiście tak samo, wiesz, no ktoś dostał strzała i padał, bo tak, no.
Naprawdę, tak. No. No ciężko, bo to tak, to jest pierwsza federacja i teraz nie ma wytycznych, na jakiej zasadzie sprawdzić zawodnika, bo nie można go sprawdzić o jakichś osiągnięciach czy coś, no bo nie ma tego w Polsce, żeby go porównać, tak?
Mhm. Mhm.
Więc się gdzieś tam zgłaszali i zawodnicy z papierami, tak zwanymi, którzy gdzieś tam się bili, ale przychodzili też tacy zwykli ulicznicy.
Mhm.
A to właściwie zasady bez zasad, więc tam naprawdę mógł wpójść jakiś cep i zgasić chłopaka.
Mhm.
Także mówię, no to taka mocna ulica z zasadami sportowymi.
Tak, no. Tak, tak, nie? To właśnie charakter. No szkoda, że ich nie ma, oby gdzieś tam wrócili, nie? A co do Gromdy, dwie walki tam, tak?
Tak,
Jedna z Łukaszem Parobcem, przegrana, ale bardzo solidna, naprawdę dobra walka. Jak to wspominasz? No Mańkut, no.
no właśnie, Łukasz Mańkut, no nie leżała mi gdzieś ta walka, no pokonał mnie, tak, życzę mu oczywiście wszystkiego dobrego z tego powodu, ale już mu to raz pisałem, że jak będzie chciał rewanżu na byle jakiej gali, nawet bez wynagrodzenia mojego finansowego, biorę tą walkę w ciemno, tylko żeby właśnie dostać z nim ten rewanż.
Mhm. Mhm. Mhm.
A druga walka z Kamilem, tak, no chłopak dużo mniejszy ode mnie, fizycznie słabszy, no chyba nie tak miało wyglądać to losowanie, tak mi się wydaje, że ktoś tam chyba pomylił kulki i no wyszło jak wyszło, no.
Z Kamilem. No chyba nie, no, no. Aha, tak. No, trudno, no. Ale odbyła się walka wygrana i tak, no.
No tak, no. Miał okazję powalczyć z kimś dużo większym.
Tak, no. <laughs> To i tak, to dla kogoś czasem też może być dużo, no.
No tak, no takich gabarytów to raczej mało kto gdzieś tam, no a poza tym jeszcze dostać takiego chłopaka do ringu, no to wątpię, żeby, no nie da rady, żeby gdzieś dostał, więc na pewno jakieś wyciągnął z tego wnioski i gdzieś mu się to przyda na przyszłość.
Oj, mało. Aha. No. Mhm. Na pewno tak, jakiegoś też powodzenia dla niego, nie? Dobra, tak nie będę dużo czasu zajmował. Coś powiedzieć, coś zmotywować młodych ludzi do treningów, zaprosić ich tutaj.
Zapraszam wszystkich do najlepszego klubu kickbokserskiego w Gdyni, Fight Gym. Przychodźcie, trenujemy razem, rozwijamy się razem. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
No. I super.
A pani na rewie mody?
Aha, tak, tak, no.